Nasza podróż przez tajemnice kolorów oczu i ich niezwykłe dziedzictwo kosmiczne zbliża się do końca. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że oczy mogą być czymś więcej niż tylko oknami duszy? Co by było, gdybym ujawnił, że kolor oczu kryje kosmiczne tajemnice i doświadczenia poza naszą wyobraźnią? Przygotuj się, by odkryć ten intrygujący misterny i zanurzyć się w podróż pełną niezwykłych odkryć. Oczy niebieskie według Dolores Cannon są jak bramy do odległych dziedzin gwiazd. Wyobraź sobie, że jesteś połączony z układami gwiezdnymi, poszukując wiedzy w wyższych wymiarach. Ten kolor, bardziej niż cecha fizyczna, to zaproszenie do duchowej podróży poza ludzkość, gdzie zrozumienie duchowe jest wrodzone. Teraz przemierzamy oczy brązowe, zakorzenione w ziemi i ludzkiej przeszłości. Współgra z cyklami natury, zapraszając nas do odnalezienia pocieszenia w prostocie codziennego życia, eksplorując mądrość zdobytą poprzez bezpośrednie doświadczenia z fundamentalnymi elementami życia. Oczy zielone, promieniejące odżywczą energią i odnową, sugerują wyjątkową skłonność do leczenia i równowagi. Wyobraź sobie, jak nurkujesz w energetyczne źródła odnowy, głęboko łącząc się z naturą i odgrywając znaczącą rolę jako promotor dobrostanu fizycznego, emocjonalnego i duchowego. A oczy szare odsłaniają ekscytujące doświadczenia pozaziemskie i rozszerzoną świadomość. Wyobraź sobie uczestnictwo w kosmicznych misjach, przekraczanie ziemskich granic i eksplorowanie zdarzeń poza zwykłym zrozumieniem. Oczy bursztynowe, niosące dziedzictwo szamańskie i głęboką duchową więź, zapraszają cię do eksplorowania zmienionych stanów świadomości w poszukiwaniu duchowego zrozumienia i głębokiej wiedzy. Wyobraź sobie siebie jako pośrednika między wymiarami, przekazującego starożytne rytuały uzdrawiania i duchowej mądrości. I na koniec oczy fioletowe, rzadkie i tajemnicze, niosą ze sobą wyjątkową energię i mądrość gromadzoną przez wiele wcieleń. Wyobraź sobie połączenie z wyższymi sferami egzystencji, eksplorując złożoność wszechświata i synchronizując się z kosmicznymi energiami. W tej fascynującej podróży każdy kolor oczu ujawnia wyjątkową historię duchowej podróży każdej osoby. Mamy nadzieję, że ta eksploracja pobudziła Twoją ciekawość i zainspirowała Cię do pogłębienia zrozumienia niesamowitego dziedzictwa kosmicznego, które przenika nasze istnienie. Zgodnie z naukami Dolores Cannon, oczy brązowe są nosicielami ziemskiego dziedzictwa, zakorzenionymi w ludzkim doświadczeniu. Teoria sugeruje, że brązowy kolor tych oczu nie jest tylko cechą fizyczną, ale odzwierciedleniem głębszego połączenia z Ziemią, ujawniając symbiozę z bogactwem i różnorodnością historii ludzkiej. Wyobraź sobie, jak zanurzasz się w ziemiste odcienie, łącząc się z przodkami, które przewijają się przez twoje istnienie. To połączenie z Ziemią wykracza poza fizyczną powierzchnię. To rezonans z cyklami natury, prawdziwa afiliacja z fundamentalnymi elementami życia.
Wyobraź sobie, jak czujesz ziemię pod stopami, absorbując jej życiową energię, odnajdując pocieszenie w prostocie i autentyczności codzienności. To ziemskie połączenie nie jest tylko abstrakcją, ale namacalnym doświadczeniem, ukoronowaniem życia w jego najczystszej formie. Eksplorując to głębsze powiązanie, odkrywamy mądrość zdobytą nie tylko poprzez intelektualne studiowanie, ale przez zanurzenie się w istocie samego istnienia. Wyobraź sobie, jak uczysz się od cykli natury, znajdując inspirację w każdej porze roku, w każdej zmianie pogody. Ta praktyczna mądrość jest niezawodną kompasem pośród zawiłości współczesnego życia, prowadząc nas z powrotem do tego, co naprawdę ważne. Tak więc oczy brązowe nie są tylko biernymi pojemnikami na pigmentację. Są to bramy do głębszego zrozumienia naszego połączenia ze światem wokół nas. Wyobraź sobie, jak spoglądasz na horyzont, czując się zakorzenionym w ziemi, połączonym z czymś większym niż samo życie. To połączenie przypomina nam o naszym wspólnym człowieczeństwie, o naszej odpowiedzialności za opiekę i zachowanie świata, który nas wspiera. W tej podróży odkrycia oczy brązowe nie są tylko cechą fizyczną, ale wyrazem naszej wspólnej tożsamości, cichym przypomnieniem, że wszyscy jesteśmy częścią czegoś większego niż my sami. Oczy zielone według interpretacji Dolores Cannon są jak kosmiczne klejnoty, wskazując na głębokie dziedzictwo i wpływane przez działania, które priorytetowo traktują uzdrawianie i harmonię. Wyobraź sobie, jak zanurzasz się w zielonej sferze tych oczu, koloryt, który przywołuje żywotność natury i odnowienie życia. Te osoby posiadają unikalną wrażliwość, wrodzoną zdolność do równoważenia i odżywiania nie tylko siebie, ale także innych wokół. Ich oczy odzwierciedlają połączenie z energetycznymi źródłami odnowy wszechświata, sugerując naturalne skłonności do ułatwiania równowagi i dobrostanu na wszystkich poziomach – fizycznym, emocjonalnym i duchowym. Wyobraź sobie, jak jesteś otoczony tą aurą uzdrawiania, czując jej uspokajający i odbudowujący wpływ na własną podróż życiową. Oczy szare, jak interpretowane przez Dolores Cannon, są jak okna do wszechświata możliwości poza powszechną wyobraźnią. Wyobraź sobie, jak sięgniesz w głąb tych oczu, uchwycony przez ich tajemniczy i intrygujący odcień. Zapraszają nas do eksploracji granic między ludzkim a kosmicznym, sugerując doświadczenia pozaziemskie i rozszerzoną świadomość, która przekracza granice zrozumienia ziemskiego. Te oczy są jak okna do innych galaktyk, świadkowie międzygalaktycznych spotkań i doświadczeń poza Ziemią. Wyobraź sobie, jak zostajesz przeniesiony poza granice planety, uczestnicząc w misjach treningowych i interakcjach z istotami z innych sfer. To unikalna podróż kosmiczna, naznaczona ekscytującymi doświadczeniami i odkryciami poza tym, co możemy sobie wyobrazić.
Zielone i szare oczy nie są tylko cechami fizycznymi, lecz symbolem dziedzictwa i świadomości, które nas łączą z kosmosem. Zapraszają nas do eksploracji głębokości wszechświata i poszerzenia horyzontów poza granice naszego obecnego zrozumienia. Oczy bursztynowe, według nauk kanonu Dolores, są jak bramy do unikalnego dziedzictwa kosmicznego, zakorzenione w doświadczeniach szamańskich i głębokiej duchowej więzi. Wyobraź sobie, jak zanurzasz się w złoty odcień tych oczu, kolor, który rezonuje z pradawną mądrością i wieczną duchowością. Te osoby posiadają naturalną zdolność do dostępu do zmienionych stanów świadomości, poszukując duchowej wiedzy w głębinach własnej istoty. Czuj się otoczony tą aurą tajemnicy i mocy, łącząc się z wyższymi sferami duchowymi i stając się pośrednikiem między wymiarami. Oczy bursztynowe nie są tylko oknami do duszy, ale bramami do głębokiej i przekształcającej podróży duchowej. Natomiast oczy fioletowe, według nauk Dolores Cannon, są jak jasne gwiazdy na rozległym niebie kosmosu, wskazując na dziedzictwo poza zwykłością. Wyobraź sobie, jak kontemplujesz głębię tego unikalnego odcienia, kolor, który przywołuje wyższą duchowość i jedyną w swoim rodzaju misję służby na ziemi. Te osoby są jak strażnicy starych tajemnic, niosąc ze sobą głęboką mądrość i bezpośrednie połączenie z wyższymi poziomami istnienia. Czujesz się przyciągnięty przez tę aurę tajemnicy i transcendentności, zdając sobie sprawę, że oczy fioletowe są czymś więcej niż tylko rzadkimi. Są oznakami zaawansowanych dusz, obdarzonych zgromadzoną wiedzą z poprzednich wcieleń i subtelne zrozumienie złożoności wszechświata. Są oni wizjonerami, poszukiwaczami kosmicznej prawdy, których synchronizacja z kosmicznymi energiami czyni ich prawdziwymi mistrzami własnej podróży duchowej. Tak więc oczy bursztynowe i fioletowe to świadectwa głębokiego połączenia z kosmosem i duchową podróżą poza tym, co zwykłe. Zapraszają nas do eksploracji głębokości wszechświata i przebudzenia na ogromny potencjał naszego własnego istnienia. Tak więc kończymy naszą podróż przez głębiny oczu i ich kosmiczne powiązania, kierując się inspirującymi wizjami Dolores Cannon. Każdy kolor, każdy odcień ujawnia wyjątkową historię duchowej podróży każdej osoby. Od oczu niebieskich poszukujących wiedzy w wyższych wymiarach, po tajemnicze oczy fioletowe, symbolizujące bezpośrednie połączenie z wyższymi planami duchowymi, świadkowaliśmy bogactwa i różnorodności dziedzictwa kosmicznego, które przenika nasze istnienie. Mamy nadzieję, że ta podróż odkryć pobudziła Twoją ciekawość i zainspirowała do dalszego zanurzenia się w niesamowitym dziedzictwie kosmicznym. Jeśli ta podróż kosmiczna pobudziła Twoje zainteresowanie, nie wahaj się dzielić tą podróżą ze swoimi przyjaciółmi i na naszym kanale, gdzie znajdziesz jeszcze więcej treści dotyczących rozwoju duchowego i tajemnic wszechświata. Kontynuuj eksplorację, kontynuuj pytania, bo to w poszukiwaniu nieznanego znajdujemy odpowiedzi, które poszerzają nasze umysły i dusze. Dziękuję za towarzystwo w tej podróży odkryć kosmicznych i mam nadzieję, że spotkamy się ponownie w przyszłych duchowych eksploracjach. Do zobaczenia.